Witam was bardzo serdecznie, jestem oczywiście Krokol, kolejny odcinek Backpack Battles. Chyba wszystko git. E, jestem już po, po tych najważniejszych maturach, zostały mi tylko dwa rozszerzenia, które poszedłem dla fabuły. E, zapisałem się dla fabuły i angielski ustny, który też luzik arbuzik, więc jestem już praktycznie wolny, czuję się już trochę lepiej, więcej czasu zaczynam mieć. Jest fajnie. Dzisiaj sobie zagramy, myślę, że rangerką, jakoś bardziej ją lubię, nie wiem. Czy to dobrze, czy to... O, blueberry na start? Ej, ty, dobre to. Jeszcze mamy e, to, jeszcze na start. Whetstone? Kurde, dobre rzeczy na start. I świneczka! Jeszcze Lucky Clover! O, któż by się spodziewał. W poprzednim buildzie którymś nie trafił się w ogóle. Jestem w... zdenerwowany. Eee, to może tym razem coś z tym łukiem zrobimy. I tym. Nie wiem, nie jestem pewny. Zobaczymy, na co trafimy. Ja ogólnie się czuję całkiem git. Trochę jestem zmęczony, tak jakoś zeszły ze mnie wszystkie emocje i spoko. O, możecie dać znać, jak wam do tej pory idą maturki, jeżeli, jeżeli oczywiście jesteście maturzystami. I chciałbym wam bardzo podziękować w ogóle za yy, to, jak wyglądają, że tak powiem, ostatnie wyświetlenia na TikToku. Ostatni TikTok, który był w poniedziałek dla m-, we wtorek? We wtorek z Lego Ninjago. Eee, jestem zdziwiony, w jaki sposób on poszedł, ponieważ eee, po prostu dostałem, dostałem ten, eee, jak to się mówi? O, cztery tysiące wyświetleń, no. Wow, ja jestem w szoku. Pa-, autentycznie jestem w ogromnym szoku. Dobra, zróbmy sobie tego świnka. Super. Więc nie wiem, wybiło mi się to, jestem zadowolony, dziękuję wam wszystkim. Jeżeli trafiliście na ten kanał właśnie z TikToka, to dziękuję. E, zaczną się też teraz częściej streamy, bo na razie tylko dwa razy postreamowałem, kiedy miałem chwileczkę czasu. Ostat-, ostatnie kilka dni się po prostu kułem. E, ten weekend też idę do pracy, więc może po prostu w któryś dzień weekendu mi się uda, e, że tak powiem, mm, zrobić streama. E, to jeszcze zobaczymy. A to będzie trzeba ułożyć troszeczkę inaczej. Myślę, że bardziej mnie obchodzi to tak ustawić. I tak to po prostu ustawię. E, cztery i trzy, cztery i trzy. Jestem po matematyce rozszerzonej akurat, to wiecie, widzowie. Ja tak ten lecę, ale ta matematyka rozszerzona też była strasznie porąbana moim zdaniem. Była stosunkowo ciężka, patrząc na poprzednie lata na przykład, to była naprawdę ciężka. Bardzo dużo było zadań z kombinatoryki. No to jest w tym momencie to takie bardziej tematy dla osób, które po prostu interesuje w jakikolwiek sposób matma rozszerzona, albo po prostu ten, no to muszę wam po prostu przyznać, że była stosunkowo ciężka, patrząc na poprzednie lata, więc nie wiem, na ile napisałem. Co jest w ogóle? Ja zrobię tego lepszego Sworda. Guberta? Jakiego Guberta bym mógł zrobić? Który Gubert byłby całkiem przyjemny? Empower? No chyba nie. Ten nie. Blood Gubert? Nie. Nie, Blood Gubert też mech. Żaden Gubert mi tu za bardzo nie podoba się, nie podpasowuje, więc ignorujemy. Mm. Kurde, build typowo na tego dużego Sworda. I aż bym myślę, żeby nie, na niego nie polecieć. Tak bym zrobił. Stamina Sack na razie może nie. Shortbowa weźmiemy, bo shortbow na pewno będzie dobry. To zwiększa o jeden damage, więc nie opłaca się póki co. Tak bym to mógł zrobić. Ten nie musisz krytować na razie, ale za to tak, to już sobie damage nieźle zwiększy. Dobra. Mm. Banan niech się może przyspieszy. Pocket Sandzik myślę, że fajny. Przyda się. No i co? Następna runda chyba. Stamina Saka zostawię. Mi się wydaje, że jeden albo dwa Stamina Saki jak najbardziej by tu siadły całkiem elegancko. Również, nie wiem, czy ja dziękowałem już, bo nie pamiętam, kiedy ostatni odcinek nagrywałem. Chciałem podziękować za trzysta subskrypcji. Myślę, że to jest idealna okazja na zrobienie face reveal. Nie ma za co. <laughs> Kolejny shortbow. Ej, ja bym poleciał na shortbowy po prostu. Żeby ich było masa. Jeszcze jakieś bananki do tego. Czy mana do czegokolwiek mi się przyda? Chyba nie. Zrobiłbym tego Hero Longsworda i bym zrobił sześć Fortuna's Hope'ów aż, nie? To by było śmieszne. Eee, e, e, e. Na manę chyba nic za bardzo mnie nie interesuje. Eee, no nie, myślę, ewentualnie mógłbym ją wziąć, bo jest na przecenie po prostu. Kolejny Stamina Sack też. I wykorzystać go na Lucky Clover. Wykorzystać go na boosta pod względem po prostu, yy, że może akurat tyle many mi wygeneruje to, że będę mógł na spokojnie, jak to się nazywa, odpalić losowe buffy, no. Ale już widzę, że potrzebuję manę, nie? Bo, znaczy manę, staminę, bo staminy to już mi zaczyna brakować. Bije dużo, dosyć chyba? Znaczy, Empower by się na to mimo wszystko przydał, to teraz marchewki bym... Lightsaber, ej, to taki szybki, bardzo szybki. No ty sobie jaja robisz.
Aż taki szybki? Znaczy, aż taki szybki. Aż tyle shortbowów? No to ja wezmę, no. Um, Pocket Sandzik sprzedam za jeden, to nie. Ale za to ciebie mógłbym tu wrzucić na przykład. Ciekawe, ile many wygenerujemy. Następna runda. Następnego shortbowa nie wrzucam, bo to już za dużo damage'a. Za dużo damage'a na minus poleci dla mnie. Więc już, już mi wystarczy shortbowów, bo stamina będzie mi po prostu brakować. Bananik! Ewentu... Nie, ja bym tu nie poleciał pod banana. Ja bym tu poleciał pod Heroic Potiony. One by dużo damage'a dały na plus. W miarę dzisiaj cisnę, nie? Bo tak jakoś czasu dzisiaj dużo zmarnowałem i potrzebowałbym troszeczkę czasu. Nie będę nagrywał kolejnego Backpack Battles. Zawsze nagrywam po dwa Backpack Battles naraz, bo to jest w miarę króciutkie. Ale myślę, że tutaj nie, ponieważ yy, patch wychodzi za niedługo. Kurde, ile slotów? Lampa Gina chyba jest fajna też na to. Więc ją wezmę. E, I karotki. E, patch wychodzi chyba w piątek, czyli kiedy to oglądacie, to jutro. Więc na niedzielę już by całkiem niezły, nieźle mogło być, nie? Uuu, chłop bije o wiele więcej niż ja. No nie. Mało regena. I po co tutaj? No jak luck, to Mega Clover, bo teraz będę miał idealnie na generowanie Lucky Cloverów, ile chcę. Pod wampiryzm? No kurde, takie rzeczy mi się tu trafiły, że to się nie opłaca mi. Po prostu pod wampiryzm iść teraz. Na przecenie to jest, co prawda, ale nadal mi się to nie opłaca. Lampę Ginę na pewno wezmę. E, z tego losowe bufy to jeszcze potrzebuję coś, co mi tarczę wygeneruje. Może Vampiric Armor. On by był spoko. E, Vampiric Armor. E, albo... Albo Stone Armor też byłby dobry. Ewentualnie Gloves of Power. One by też dały radę. Troszeczkę damage'a może by zwiększyły nawet. No to trzeba przemyśleć dokładnie, który, którego wezmę. O, jest Heroic Potion, którego na pewno bardziej chcę. O wiele bardziej chcę. Nie wiem, czy jest sens ustawiać pod ciebie, to ewentualnie mogę to ustawić tak, o. Albo nawet tak mi się wydaje, że to będzie jeszcze lepiej, żeby... Bo lampa Gina się bardzo szybko odpala, więc na niego idealna. Smok Mech, mm, sloty wiadomo i Heroic Potion. Git. Jeszcze jeden Whetstone i będę jeszcze szczęśliwszy. I banan oczywiście. Banan i Whetstone to są dla mnie najważniejsze przedmioty w tym momencie. I będę cisnął naprawdę porządnie już wtedy.
No chyba mimo... Nie, dobra, jednak lepiej poleciałem. A już myślałem, że mi mocniej czaśnie. E, oczywiście Lucky Clover. Będę miał dużo tych Lucky Cloverów teraz. Szczęścia to ja już będę generował tyle, że ten Mega Clover się będzie dosyć często, mi się wydaje, odpalał. E, Heroic Potion. Nie wiem, to połączył mimo wszystko. Ty jesteś mech. Niepotrzebny mi jesteś. Ty nie generujesz staminy, tylko Empowera generujesz. Jakbyś się odpalał, to byś był naprawdę dobry. Na pewno ty, bo ty mi dasz, no może i szczęście, ale oddasz mi nawet Empowera jednego, więc spoko. Na przecenie będzie fanfara, to kupię, na pewno. E, blueberry. Ja bym mógł polecieć pod Mana Orba kolejnego i mieć ich jeszcze więcej buffów po prostu z Mana Orba. Miałbym buffy z Mega Clovera i buffy z Mana Orba po prostu. To Blueberry też, żeby to początkowo szybko wlecieć, a później szczęścia generował. No, spoko. Mm, to tu zmieszczę, tego jeszcze nie. Nadal mam za mało staminy. Bardzo źle, że mam tak mało staminy. A on ma całkiem ciekawy build, tylko że ty staminy nie będziesz miał. Te trzy bronie mu zabiorą bardzo dużo staminy. Eee, za mało lucka lecę. Mam nadal za mało lucka. Mm-hmm. Czy ja chcę świnie lepsze? Chyba nie chcę, tak szczerze chyba nie. Eee, marchewkę bym nawet tu wrzucił, żeby je przyspieszyć. Mm. Myślałem, że mi coś dzwoni, sorry. Nie wiem. Na razie to tak zostawię. Kurde, ile slotów? Box of Riches aż bym kupił, ej. Box of Riches by nawet siadło, bo... No, bo mam bardzo dużo miejsca. Ale nie mogę chyba. Nie. Yy, ananas tak, bo to jest dla mnie... Mm, oczywiście na Lampegina dobra rzecz. Na razie to tak zmieszczę. Jakby się przypadkiem miało odpalić, w co wątpię. I Leather Armor też wezmę. Slotów na razie może i nie mam, ale będę miał i zrobię sobie Vampiric Armora. No, Fancy Fancy Grappler by też tu siadł nieźle. Lecimy dalej, no, nie będę przewijał w bawełnę. Dosyć szybko dzisiaj lecę i to naprawdę szybko, jest dopiero trzynasta minuta nagrania. A ja już praktycznie jestem w dziesiątej rundzie, już przy końcówce, dochodzę do końcówki. Mało się zastanawiam tutaj. No kurde, mało na przeżywanie lecę. Timmy?
O kurde, pięć empowera aż. Dużo. Szansa na stylowanie randomowego buffa albo resista debuffa i kryta. Nie kupię cię, kurde. Hmm. Gdzie by to tego wrzucić? Wrzucimy to tak. No i teraz jest git też. Wrzucimy tu buty. Potka niech jest tutaj, tutaj na razie. I to niech jest tak. O, tutaj. Zrerollowałbym aż. Pocket Sanda wyrzućmy. Okej i okej. Kolejny Heroic Potion super. Banana do tego dorzucić jest spoko. Jeszcze Blood Amulet potrzebuję. To jest dla mnie również bardzo ważne. Albo nawet ten... Nawet ten by siadł. Jak to się nazywa? Kurde, ja bardzo mało przeżywam. Nie przeżywam w ogóle. Hmm. Albo Stone Skin Potion by siadł. O, to chciałem powiedzieć. Tak na razie i pyk. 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 E, nie, chyba jest banan. Jest y, tyś ty. Myślę, że banana muszę kupić w tej rundzie. Lucky Cloverów jeszcze wygeneruję dużo. I, a i takich w tej rundzie nie wrzucę. Za bardzo. Jakby to teraz przesunąć, jakby to tak zrobić na przykład. Mm. M, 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 M. No trochę skomplikowane. Rzuciłbym tu na przykład. I ciebie tu. Chyba git. E, to na pewno, blueberry też na pewno. Rerolluję. Nie ma. Nie ma tego whetstone'a jednego. On by tak był, tak i tu jest potrzebny. Szkoda. Coś mi tu brakuje. Coś brakuje w tym buildzie, a ja zerego, zerowego pojęcia mam co. Autentycznie, nie wiem, co tu brakuje. Ten team może do broni... Nie, no chyba nie. Chyba jest dobrze. Tak mi się wydaje. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. Nawet mnie będzie stać. Jesteś spoko. Wystarczająco dobry. Wolfpertinger to już jest stamina. I ty jesteś spoko, Wolfpertinger.
Ja umieram zaraz. Dwa, dwa życia mam. A nawet do tego nie dotarłem w ogóle. Kurde! Odpali się chyba potka. Tak, od razu ze zbroją. Dużo armora na start, więc spoko. Dobra. I są losowe buffy i już jestem ustawiony. No. Teraz dużo Lucky Cloverów muszę tu wrzucić. Żebym szybciej po prostu miał. O Jezus. Dobra, jest git. Mm, sloty. Wolfpertinger. No i to. Ciebie kolejnego już nie biorę. Heroic Potion nie. Sloty na pewno. Mana Orb, no siadby, nieźle. Bo on by się jeszcze odpalił spoko. Oj. Tu. No, jesteście, tu jest spoko. Nie wiem, czy ja mogę na tego Mana Orba. Naprawdę mi się wydaje, że ja muszę dostać tego... Tego, bo to się nie odpali tak dobrze. Nie mogę zostać tak szybko zburstowany. Jak zostanę szybko zburstowany, to mam przerąbane. Potrzebuję te dwadzieścia laka. I jestem gu-, jestem ustawiony. Ale blisko! Kurde! Festmech. Bardzo źle. Ciebie na pewno. Pyk. Lampadzina kolejna? Ona się w ogóle odpala? Nie zauważyłem nawet. Ale mogłaby się odpalić w sumie. Prawdopodobnie się odpala, więc trzeba ją by przerzucić, mi się wydaje, na mieczyk, bo on miecz będzie najwięcej bił. Miecz bije najwięcej. Mm, tak. Tak to zrobimy. Ciebie na przykład tu, o. Nie robimy Lucky Piggy. Nie obchodzi mnie Lucky Piggy. Ja świnię sprzedaję. W tej rundzie. Mam praktycznie cały plecak możliwy do zdobycia. Teraz będę miał cały. Whetstone'a mi daj. Daj mi Whetstone'a. Ja aż, ja sprzedam świnię, żeby dostać tego Whetstone'a.
Nie no, ale za dwójkę już rolować mam? Kupię to. I to ustawię tak. Niech to jest przyspieszone nieźle. Aż, aż zrobię już też tak. Kolejny łuk mi się wydaje, że się przyda. I wezmę tą potkę. Kurde, nie mogę teraz przegrać. sto armora na start. Bardzo szybko mi stamina leci, mój jeszcze szybciej. On się wskrzesi raz. Muszę pamiętać. Wskrzesił się już. Ja buffów dostałem tyle, że się zesrali. Super. Odpalił się... Yy, Lampadzina się odpaliła. Hero, Long, Hero Sword dużo. Yy, gdzie tu się Lampadzina odpaliła? Ona się wcześnie dosyć... Tutaj. Dosyć wcześnie się odpaliła Lampadzina. Prawie po sześciu sekundach. Ale to jest nadal za późno. Nadal to jest za późno. Jest banan. Zrobimy tak. Um, pyk. I tu banana wrzucimy. Sloty. To jest śmieszne, że nie dostałem whetstone'a. Mi się wydaje, że ja jednego w ogóle prze, przeleciałem. Oj. Chociaż czy mi po... Nie, niepotrzebny mi to jest. Po co ja to bra... Po co ja to biorę? Okej. To się przyda. Mm, no nic. Whetstone! W następnej rundzie musi, musi mi się trafić ten whetstone, no. Ja trzydzieści many chyba też nie generuję w ogóle. Tak mi się wydaje. Lampa Gina się odpaliła. Wow! No potrzebuję tego, tego, no whetstone'a. Jaki syf. Znowu mam przerąbane, bo jednej rzeczy mi się nie chciało. O, ale kamerka poleciała. Bo jednej rzeczy nie potrafiłem dostać. Na co ty w ogóle lecisz, że tak długo przeżyłeś? Stanowałeś mnie po prostu dużo? Możliwe. Że pod stana leciał. I się healował dużo. Aż, aż jestem ciekawy, na co ty poleciałeś. No bo ty biłeś strasznie mało. Kill. Wampiryzm, dobra. No bo on ma... Aha, no, no, no nie wiem, no.
Więcej laka na sta. Jest! No niech mi się to zrobi. Kolejna runda będzie fest lepsza. Będę przestawię to wszystko. Many nie. To spoko. Muszę to przestawić teraz. Nie muszę. Nie mogę, nawet bym powiedział. Co przyspieszamy? Tu przyspieszymy. Albo Wolf Pertingera. Świnie są na sell w tym momencie już. Biorę ciebie i dasz mi, masz mi dać Empowera, bo ci... No. Wiecie, co mu zrobię. Będzie działać, ma tu działać, więc git. Te sloty na sell. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mało. Buty są do wywalenia. W tym momencie są buty do wywalenia. Yy... Większa szansa na kryta? No nie, mam, będę miał dużo tego szczęścia, więc nie potrzebuję chyba. Ale Corrupted Crystal chyba na Hero Sworda by siadł. Muszę przeżyć tą rundę. Prze no nie! No chłop dostaje bufy na start. Nie przy... No nie, wytrzymam. Znowu to samo, znowu pech. Kurde. No. Ale dostałem randomowe bufy, obstawiam, że z Mana Orba. Nie no. No, no nie, no kur... Za krótko ta gra trwa. Fanfara się odpaliła raz. Leather Bootsy. Mega Clover się odpalił? Naprawdę się Mega Clover odpalił? Mega Clover się odpalił. Skąd tyle laka straciłem nagle? Ty mi def... No on też na samym końcu. No żeż ja nie wytrzymam. Czemu ten Whetstone mi się nie trafił, no? O Jezus, a jestem zły. Dobra, ale plus osiem. Zestram się, widzowie. Co ja mogę wam powiedzieć? Dziękuję za oglądanie. Padnijcie na socjale, zostawcie subapeczkę w górę, wyczekujcie streamów. Zaraz wracają o wiele, wiele częściej niż możecie się spodziewać. Zostawcie suba i łapeczkę w górę. Nara.